Macie dwa dystanse do wyboru, jest prawie 150 chyba uczestników, jak dobrze wiem. No i co, życzę wszystkim sportowej walki, miłych wrażeń, szczęśliwie wracajcie na metę, ja będę za chwileczkę strzelał i powodzenia na trasie.
No i oczywiście zapomniał powiedzieć przewodniczący Rady Gminy, że festiwal, Wyszehradzki Festiwal Sportowy uważam za otwarty.
Where you only need the light. Only know you've been high. Where you only need the light when it's burning low. Only know you've been high.
No, super Wojtuś, musisz zacząć trenować. Wojtek, patrz, jakie dziewczyny biegają. Widać, że nie lubi dziewczyn. A, bo z babami zawsze są problemy.
When it starts to snow, only know you love her.
A my? To co?
A wy to za 28 km. <laughs>
Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. Where you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high.
Ale zakurzyliśmy im, o Jezu. Na bezdechu teraz. Dajcie do przodu, bo oni się uduszą zaraz od tego pyłu. Wiesz, może nas trochę lubią, ale chyba nie aż tak.
Where you only need the light. Where you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go.
I sądź jest.
Jest obowiązkowo.
Only know you've been high when
Za tydzień w Żabce się widzimy.
A oczywiście. Jeszcze jutro możecie maratonik. <laughs> Jakby komuś było mało. Jula! Coraz elita już prawie. Iwona biegnie, pierwsze, pewnie ósemkę znając ją. Leniu ósemkę, wiedziałem. To już autem tylko jeździ to.
Mamy radę! Pozdrawiam!
where you only need the light. Only know you've been high.
Well, you only need the light.
Biegowe szaleństwo, dawaj!
Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go.
Tak, tak, tam już na pewno nie ma nikogo.
Only hate the road when you're missing home.
No chyba, że... I patrz, co się dzieje! 200 metrów dopiero za tobą.
Well, you only need the light when it's burning
Jakś ty to zrobił?
when it starts to snow.
Wybieg sobie 15 minut wcześniej.
Only know you love her when you let her go. Well, you only need the light. Only know you've been high. Well, you only need the light. Only know you've been high.
Się biedak wącha tych spalin. Ale dobrze mu ze spalinami, tak? <laughs> Uśmiechnięty.
When it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only
Zrobimy reklamę piwniczanki. Łyknął łyczek piwniczanki i wygrał. Ty, to może dajmy mu ten, półtora litrówkę, to od razu zrobi jeszcze maraton jutro.
know you've been high. Well, you only need the light.
Na hel, tak, ten na hel, dobrze, dobrze jedziesz.
Only know you've been high. Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow.
Dzień dobry. Czy to jest może bufet dla biegaczy?
Nie, nie jest to bufet dla
Only know feeling low.
Nie? A szkoda.
Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. Well, you only need the light. Only know you've been high.
Zaskoczyłeś nas jak Marcin Świerk za granicą, co mówiłem tą opowiastkę, gdzie też zaskoczyłem, dyrektor też na kawie, speaker na kawie, a ty na mecie.
Niedźwiecki Stanisław, przyjechałem z Krościenka Wyżnego. No i jestem drugi.
To już podchodzimy dobrze, nasz człowiek po koszulce.
Andrzej Tokarz, Nowy Sącz, Visegrad, Maraton.
Wrażenia z trasy szybko?
O, super trasa, bardzo różnorodna, dużo takich fajnych utrudnień. Polecam, naprawdę, organizacja świetna po prostu. Biegło się luks.
No to fajnie, a startujesz w biegach górskich?
Od niedawna.
Jak ci tam idzie?
No, jestem początkujący, ale nie narzekam, jest okej.
Pierwszy już byłeś?
Pierwszy nie, ale trzeci tak.
Czyli ostatni jeszcze nie byłeś, no to dobrze ci idzie. Dobra, brawo, pozdrawiamy kogoś, serduszko puka w rytmie czacza.
Pozdrawiam wszystkich znajomych, rodziców, którzy mnie wspierają i rodzeństwo. Dzięki.
Lokalny Wojtek, proszę Państwa, dzisiaj postanowił wystartować.
Wojtek! Brawo!
Mam nadzieję, że Wojtuś przegłosował. Startuje do parlamentu z jakiejś listy o numerze 01001.
Wojtuś, jak się biegło? Dobrze, tak? A wiesz, że jest druga pętelka?
Lepszy od Jamesa Bonda, bo on miał dopiero numer 7.
Musisz jeszcze drugą pętelkę biegnąć, wiesz o tym?
Nasz tu Wojtek, lokalny taki wesołek, jest najlepszy.
Jeszcze raz musisz biec. Bo medale są dopiero po trzeciej pętelce. No, no.
Piernik jeden. Co? Kto to jest właśnie? Nie wiem, kurde. Ale ma kurna tutaj spręża takiego, że hej, siły ma straszne. Robert, jedziesz, jedziesz, bo ten pierwszy ma straszny zapas. Straszną siłę ma. Ten pierwszy, nie wiem kto to, nie wiem właśnie. Nie widziałem w ogóle na starcie. Myślisz, że wypadł z krzaków gdzieś?
Artur Jabłoński.
No a dokąd idziecie w ogóle?
Na Markę.
Na Kramarkę, to myślałem, że gdzieś tu w prawo skręcacie.
Nie, a wy w prawo?
No, idziemy tam w prawo, za zawodnikami. No to tam się trzymajcie.
Pa.
Dajesz, dajesz. Ta, długi zbieg. Dajesz, dajesz, pięknie. Dobra. Dzięki. Dajesz, dajesz, kożuch? Już? Ty gnido dworska. To chyba jesteś gdzieś w 15, 20. Przystanek na widoki, pieninki ładnie widać.
Nie ma czasu.
Nie ma czasu.
Obejrzyj filmik, to zobaczę jak ładnie.
No dobra, nakręcę coś. Dajesz, dajesz, przełęcz żółbki, wodopój zaraz. Nie wiem, ale zbieg. Długi zbieg do Rytra już. Jak Emma Clayton normalnie wyglądasz. No to się muszę nagrać, nie? <laughs>
Nie nagrywaj.
Wydłuż krok, zaraz zbieg będzie. Bo masz duży ogon, powiem ci, duży, uciekaj. No wy nie popuszczajcie mu, no. Dajesz, dajesz. Aj kurde, ucięło głowę. Bieg Marduły, co? Ostatnio się widzieliśmy, dobrze. Przecudna trasa, Janek, przecudna. Dajesz, dajesz. I się rozglądasz. No, mam nadzieję. Maciek tam ma swoje borówczarki tam na żłóbkach. A wy czemu tak wolno?
No my wracamy już.
GOPR Podhale? No nie, dzisiaj tylko kręcę i... No bo tak dorabiam, no. Niestety nie łapię się na pudło i nie ma dudku z tego. Proszę nie zjeść wszystkiego, bo kurde ja głodny jestem.
Za późno.
No jak widoczki?
Super.
Czyli macie czas oglądać?
To przyjechaliście na widoki czy biegać?
No dobra.
Pobiegniemy, to już teraz obiecuję, pobiegniemy.
To co tutaj było widać teraz po prawej stronie? No co to było widać?
Małe pieniny.
No brawo, brawo. Względny egzamin.
A gdzie tam? Nie załatwiliście widoku tak.
Tatr, no Tatr, nie, za małe wpisowe.
Niedopatrzenie, minimalne.
Za małe wpisowe. Sprite.
I to ten żółty jest to nie.
No, no, pomarańczowy, z pomarańczowy, ta. Z pomarańczy izotonik. Ale wygodniały.
Nie.
Tam jest
Tak na dół, cały czas na dół.
Cały czas.
No, trzymajcie się.
długie bułgarskie ruchy. 100 lat. Za organizatorów, ja tutaj toasty wznoszę.
Czas dawać się.
Fajnie się będzie zbiegało, nie? Brzuch pełny, to będzie fajnie.
No, trzymaj, jedziesz, jedziesz.
Skakało.
Dość, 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 dość.
Piękne buty, jak tam? Fajnie się biega w nich?
Super, tylko mi ich szkoda.
No, no. No, to...
Ej, bierz wodę, ja wezmę.
No nie, to tylko do kościółka. Długi zbieg się szykuje i...
Energetyk, herbata, woda.
Tak?
No, i można naprawdę, na zbiegach się wygrywa, mówią, także docisnąć i...
No to ogień.
Ciastka macie? Tak.
Były?
Ciastka? Tyle czy jeszcze dolać? Są ciastka, herbatniczki.
Nie, nie, tutaj, tutaj. Do mnie! I tu jest jedzonko. Co myślisz, że teraz zagubią się? Nie ma szans. Piękna strzała. Na przełęczy żłóbki. Tak, i ominęło ich jedzenie, bo ma bananów. Ale pani chyba trafi na banany.
Tak, na dole są banany?
Ta, że jest banan. No z 50 metrów możesz stąd podejść. Idzie.
Podjadę.
Następny mi na strzałkę najechał.
Co daliście radę? Gdzie daliście?
Daliśmy radę.
Jeszcze do mety daleko, no.
My byliśmy jeszcze wyżej. Panie Michale, ileż to kilometrów jest?
12?
12 podobno.
Aha.
<laughs> Trzeba będzie to sprawdzić na dole.
Panie też są, żeby nie było.
Roberto, co powiesz do rywala w pierwszej wersji?
W pierwszej kolejności pragnę pogratulować zwycięzcy,
A, ładny gest sportowy.
kolegę, którego nie bardzo kojarzę z biegów górskich, raczej to jest jakiś szosowiec tak zwany.
Warszawiak z Paskiego.
Ale jeszcze raz mu gratuluję. Naprawdę na zbiegu był mocny, ja troszkę obuwie źle dobrałem, troszkę za mała amortyzacja była i to zaważyło, że jednak straciłem na tych zbiegach.
Jeśli chodzi o przebieg całego biegu, to właśnie prowadziłem od samego początku, zaatakowałem mocno i zyskałem tam, podejrzewam, że więcej niż minutę nad rywalami. I w pewnym momencie było rozdroże i nie wiedziałem, gdzie biec. <laughs> Nie ryzykowałem, zaczekałem na kolegów, no bo musiałem. <laughs> Drugi był Daniel, właśnie dobiegł do mnie i też właśnie nie wiedział, gdzie biec, więc pobiegliśmy złą trasą. Nie zobaczyliśmy przez jakiś czas żadnego znaku, który by wskazywał na prawidłową trasę. Wówczas zawróciliśmy i pobiegliśmy tą prawdziwą, odpowiednią trasą. No i <laughs> było to blisko schroniska, więc fajne rozluźnienie. Wypiliśmy sobie wodę i zaczęliśmy właśnie drugi etap biegu. No i głównie tam już po tym schronisku to już same zaczęły się zbiegi. No i też mi się udało odlecieć i bardzo się cieszę. Jest to taki mój drugi bieg górski, no, zakończony sukcesem. Pierwszy był w Bieszczadach rok temu w październiku. Tam przegrałem z takim Gorczycą.
Z Bartkiem, to teraz nie wiedziałem, skąd cię znam, kurczę, z Bartkiem przegrałeś.
Tak.
A to minimalnie, do samego końca deptaliście sobie chyba ostatni kilometr jakoś, czy jakoś tam.
Tam mogłem właśnie wygrać, tylko że za mocno się puściłem na ostatnich kilometrach. Strasznie sobie zakwasiłem czwórki, gdzie mi odjęło totalnie nogi na ostatnim kilometrze. To już nie był bieg, tylko moim zdaniem marsz i wtedy Bartek Gorczyca mnie wyminął, no i straciłem tą pozycję lidera. Ale to właśnie były takie moje pierwsze kroki, które stawiałem w górach. Dużo mi to dało, nauczyło. Widziałem, że już teraz na przykład, że nie trzeba na każdych podbiegach podbiegać, tylko można iść, bo wcześniej tego nie wiedziałem. <laughs> Jeden taki mamy trening, głównie we wtorek się odbywa i on jest prowadzony w Łazienkach. I tam mamy takie troszeczkę elementy podbiegów, jak Łazienki Królewskie.
Słabo brzmi, ale naprawdę jest gdzie podbiegać.
<laughs> W Warszawie są takie urocze.
Wiadomo, że Kuba tam was kręcił po drodze, ale słyszałem, że właśnie fryzurę zmieniłeś pod wpływem tak szybko biegłeś, że...
Tak, tak szybko biegłem, że bałem się, że mi włosy w ogóle wypadną, a no nie, na szczęście mam dobre, mocne cebulki. Nie będę mówił, jakiego szamponu używam. Także włosy się utrzymały, ale widzicie, fryzura jest trochę od tej prędkości naruszona.
Jakiejś firmy konkretnej? Forever?
A tu widzę, gościowi w ogóle włosy wyrwało.
Dystrybutorami mi wyrwało, ja za szybko dzisiaj biegłem. No. No tak mnie drzewa, gałązki. Rano się strzygłem jeszcze, żeby dobrze wyglądać teraz, nie?
Najlepsze opływowo bardziej, żeby było, nie?
Ergonomia.
Miałeś być na przechybie i cię nie było. Jestem oburzony. Cały stół był wypełniony izotonikami, wodą, ciastkami. I ciebie nie było.
Wiesz, jakie zdjęcia byłyby?
Najważniejszego Nie, nie takimi izotonikami.
Ale jeszcze nie sprowokowałeś mnie, ale to jaki izotonik? Ja nie lecę takie rzeczy.
Najlepsze izotoniki jakie...
Kiełbasa!
Była kiełba... O, to tego nie widziałeś. Obok nas było ognisko, wódeczka, kiełbaska.
O!
Chłopaki tak zapraszali, ale nikt się nie chciał skusić.
Jutro biegniesz?
Nie, jutro nie biegnę. Kontuzja, ale za rok jeszcze większa będzie siła, także na pewno pobiegnę.
Witam serdecznie, Beskid TV. Jak co roku w Rytrze jesteśmy. Perła Południa nas dzisiaj gości. W tamtym roku z Julcią byliśmy 2,5, a teraz po raz pierwszy uwaga, panie dyrektorze, na imię ma Łukasz. Proszę bardzo. Także ósmy raz Visegrad Maraton. Jutro będzie chyba super pogoda, nie za upalnie, nie za chłodno. Do zobaczenia, pozdrawiam wszystkich w Beskidzie i w okolicach. Do zobaczenia jutro.
Ale powiem ci, taki zmęczony dzisiaj coś jestem, nie wiem, po tym biegu. Trochę się zmęczyłem, ale widzę, że są bardziej zmęczeni kamerowanie. No to czasem bywa. Nie ma jak spać 6 godzin, 2 dni, ale widać, no, ktoś potrafi mniej spać.